Zawsze wybiorą Zychowicz i Bartosiak są kompletnie bezwartościowi jako eksperci, dlatego że zawsze wybiorą taką konstelację faktów, w której to, co my, Zachód, NATO, Polska, Francja, Wielka Brytania, U S A się rozjeżdża, za to tamtym się wszystko udaje. A prawda i rzeczywistość działa tak, że obie strony popełniają błędy i tak należy to, jeżeli ktoś chce być ekspertem, a nie sensacjonistycznym jełopem, który jeszcze większych jełopów doi na Strategy and Future, to by musiał brać pod uwagę, że błędy popełniają wszyscy, a nie tylko strona liberalno-demokratyczno-zachodnia. Oni popełniają, oni zakładają to raz z sensacjonizmu, dwa, żeby żyć z waszego strachu, a trzy, być może stąd, że sami są, sami są zamordystami. Oni, Radziejewski, Klub Jagielloński, to są same zamordziole. Oni nienawidzą demokracji liberalnej i zawsze uznają, że jest słaba. Mimo że tak jak słaba jest demokracja liberalna, to pokazali Brytyjczycy w wojnie kurwa o Falklandy. Nawet nie ta hemisfera, nawet nie ta półkula, a natrzaskali tych faszystów z, z Argentyny, że aż było miło. To jest tyle a propos niedoceniania wolnego świata. Ale przede wszystkim też nie należy zakładać, że stosunki między Putinem a Łukaszenką na przykład są takie genialne i także nie należy przesadzać z tą siłą zamordzioli, generalnie rzecz biorąc, w tę drugą stronę. A oni robią i jedno, i drugie, żeby było akurat idealnie wstrzelone w taki sposób, żeby doszło do katastrofy i żebyście się bali. Więc oni nie reprezentują świata faktów, tylko reprezentują świat straszenia i żebyście płacili na to Strategy and Future i inne bzdury tam robili i uważali ich za ekspertów, a tak naprawdę są to po prostu sensacjoniści najgorszego sortu.